Sobie poradzimy. Bardzo nam miło, że, że pan europoseł do nas, do nas zawitał, do Suwałk. Jak Państwo wiecie, to jest jeden z dwóch europosłów, drugi to ta z P O, czyli pan, pan europoseł Jacek Kurski w Suwałkach wygrał. Suwałki to było, było tam największe miasto wśród, spośród. Także Panie europośle, bardzo proszę nam może powiedzieć o, o właśnie Euro, Europarlamencie, o tym na przykład, co pan Suwałki mogą z tego mieć, albo, albo co mają, czy to, czy to nieprawda, że tam Niemcy, Niemcy tak mocno dominują i że, no czy to w ogóle, no bo przecież jesteśmy skazani w tej chwili na, na Parlament Europejski. I, i oczywiście jakby dalsze, dalsze rozmowy, dalsze, dalsze pytania, ale może, może od tego zaczniemy. Oczywiście pan, pan europoseł Jacek Kurski jest wiceprzewodniczącym partii, partii prawicowej Europa Wolności i, i Demokracji. No jak już Państwo wiem, także jest to, jest to oczywiście bardzo, bardzo, bardzo
Hasło, że co trzy miesiące będę, będę w Suwałkach, ale to niestety była jeszcze przedłużenie takiego nastroju posła krajowego, gdzie, gdzie poseł krajowy rzeczywiście co poniedziałek jest w swoim okręgu wyborczym i załatwia sprawy. Tak mi się wydawało, że jak co poniedziałek można było być w okręgu swoim wtedy w Gdańsku, no to co trzy miesiące się uda być w Suwałkach. No jest to niestety ponad siły, dlatego że, że w Parlamencie Europejskim jest to zorganizowane zupełnie inaczej. Każdego tygodnia trzeba być w Parlamencie Europejskim, z wyjątkiem dosłownie czterech tygodni w ciągu całego roku. To się nazywa tak zwany zielony, turkusowy tydzień w kalendarzu, kiedy można odwiedzać okręg wyborczy. Tylko że tych biur tak się złożyło, proszę Państwa, że Suwałki są częścią największego okręgu wyborczego w ogóle w tej części Europy. Mamy okręg województwo podlaskie plus województwo warmińsko-mazurskie, razem czterdzieści pięć tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia cztery tysiące z kawałkiem Warmia i Mazury, ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów Podlasie. czterdzieści pięć tysięcy kilometrów to jest więcej niż Dania, więcej niż Belgia, więcej niż Holandia. No taki, taki mamy obszar. Mam tutaj dziewięć biur, w związku z czym nawet jak chcę sprawiedliwie obdzielić, to i tak wychodzi na to, że raz do roku udaje się dojechać do, do Suwałk, no może raz troszeczkę częściej, ale każdego roku kalendarzowego raz. Tym niemniej cieszę się, że, że udało się dzisiaj. Parlament Europejski, jak Państwo wiedzą, jest tej sprawy. Parlament Europejski tylko je przyklepuje, tak jak jest z budżetem, a poza tym więcej do gadania nie ma. Tak naprawdę zasadnicze sprawy dla Polski rozstrzygane są i reprezentowane są, są przez premiera Donalda Tuska na Co trzymiesięcznych, no, zwyczajnych szczytach Unii Europejskiej, czasem są szczyty nadzwyczajne i w tych sprawach, w których kuluarowo jest w stanie wpłynąć na politykę największych mocarstw. Tam się rozstrzygają te sprawy. Jak one wyglądają z punktu widzenia Polski? No nieszczególnie. Nieszczególnie. Powiedzmy sobie jasno, że sprawy, które w Europie mamy do załatwienia, nie są załatwiane w sposób właściwy. Przykład pierwszy z brzegu, ale taki najbardziej oczywisty. Polska prezydencja w Unii Europejskiej. Ile się o tym mówiło? Ile mówiło się, że najpierw będzie, potem, że jest, a potem, że była i jaki to gigantyczny sukces odniosła Platforma i Donald Tusk w czasie prezydencji europejskiej. Ale tak naprawdę żadne ważne sprawy strategiczne dla Polski nie zostały rozstrzygnięte. Są takie trzy sprawy. To jest pierwsza kwestia dojścia do jednolitych dopłat bezpośrednich dla rolnictwa. Teraz rozstrzygnęła się sprawa agendy budżetowej lat dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia. I Polska zgodziła się, że w roku dwa tysiące dwudziestym polski rolnik będzie miał do hektara cały czas około dwieście dziesięć euro do hektara, podczas gdy rolnik niemiecki czy francuski trzysta czterdzieści trzysta pięćdziesiąt żywnościowego. Ale na coś takiego Polska się zgodziła i nie skorzystała z możliwości, żeby wprowadzić do europejskiej debaty kwestii ujednolicenia dopłat bezpośrednich. Nikt nie żądał od Tuska, żeby on po pół roku prezydencji powiedział: załatwiłem wam równe dopłaty. Nie. Ale od niego należało oczekiwać, że powie, że wprowadził do agendy europejskiej kwestię ujednolicenia dopłat. Powiedzenia w Europie, no kochani, no jesteśmy jedną Europą, coś tu jest nie tak. Polska powinna mieć ujednolicone dopłaty do, do hektara, dlatego że to się przekłada na gigantyczne pieniądze. Gdyby państwo, niech państwo policzą, szesnaście milionów hektarów użytków rolnych w Polsce było, pewnie teraz może jest czternaście i pół. Razy sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu euro do hektara, no to to jest ładnych, ładnych dwa miliardy, ładnych dwa miliardy euro rocznie. Razy siedem lat to jest czternaście miliardów euro mniej i razy cztery dwadzieścia czy cztery piętnaście za jedno euro, no to jest ładnych sześćdziesiąt siedemdziesiąt miliardów złotych mniej, które wpadnie, nie wpadnie na polską wieś w porównaniu z, z wsią niemiecką czy francuską. To jest ważna dla Polski sprawa. Czy w czasie prezydencji Tusk coś takiego podjął? Nie. Wiadomo już, że te dopłaty będą, będą dużo niższe. Inna sprawa strategiczna dla nas, pakiet klimatyczny. W dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym roku zgodzono się, niestety po części PiS, po części Platforma, na to, że we-, wszedł w życie pakiet klimatyczny, czyli taka absurdalna nowa świecka religia w Europie, nakazująca zniesienie trzy razy dwadzieścia, czyli do roku dwa tysiące dwudziestego Zwiększenie o do dwudziestu procent produkcji energii ze źródeł odnawialnych i obniżenie o dwadzieścia procent emisji C O dwa. Dlatego się nazywa trzy razy dwadzieścia. Tylko że tak się składa, że Polska jest krajem, który na tym najwięcej straci. Jesteśmy jedynym krajem w Europie, który tak bardzo dużo emituje C O dwa, bo produkujemy energię z węgla. dziewięćdziesiąt trzy procent naszej energii to jest, to są elektrownie węglowe. One emitują C O dwa. Dla nas inwestycje związane z tym, żeby sprostać temu wymogowi obniżenia emisji C O dwa o dwadzieścia procent, to jest kilkadziesiąt miliardów euro. Kilkadziesiąt miliardów euro. Będziemy musieli wydać na rzecz zupełnie absurdalną, która nikomu nie jest do niczego potrzebna. Dlatego, że nawet gdy ten, gdyby ten pakiet klimatyczny się powiódł, gdyby Europa ob-, obniżyła o dwadzieścia procent emisję C O dwa, to i tak globalna emisja C O dwa na świecie będzie taka sama albo nawet wzrośnie. Dlatego, że główni emiterzy tego C O dwa, Indie, Chiny, Rosja, Stany Zjednoczone, Kanada, Brazylia, emitują osiemdziesiąt sześć procent C O dwa, a Europa czternaście procent. Więc nawet gdybyśmy się wszyscy na śmierć tym C O dwa, mm, udławili, znaczy redukcją, to i tak wpływu na globalne, na globalne ocieplenie, ocieplenie czy redukcję tego ocieplenia nie ma dokładnie żadnego. Natomiast dla Polski ma katastrofalne. Kupa kasy wywal-, wyrzucona zupełnie w błoto. Mało tego, oby tak nie było, bo my jesteśmy jako Solidarna Polska za Europą, ale za Europą, która realizuje czy pomaga realizować polskie interesy. Ale może się zdarzyć, oby tak nie było, ale może się zdarzyć, że któryś z przyszłych rządów stanie przed sytuacją, w której powie, kochani, dalsza obecność w Unii Europejskiej jest po prostu przeciwko polskim interesom. Może tak się zdarzyć, dlatego że koszty na przykład realizacji pakietu klimatycznego, tych kilkadziesiąt miliardów euro, mogą przewyższyć wszystkie zyski netto, które do tej pory żeśmy z Unii wyciągnęli, czy wyciągniemy do czasu, do czasu dwa tysiące roku dwudziestego. W związku z czym to może podważyć ekonomiczny sens akcesji Polski do Unii Europejskiej. Ten jeden pakiet klimatyczny. Czy Tusk coś w tej sprawie zrobił? Czy Tusk powiedział w czasie prezydencji, kochani, mamy kryzys w Europie, to jest bardzo podejrzana sprawa, ten pakiet klimatyczny, nikt tego na świecie nie przestrzega. Dlaczego Polska i Europa mają się wykrwawiać i zaciskać pasa i redukować emisje C O dwa, zwłaszcza że nie ma stuprocentowo pewnych naukowych teorii, które by potwierdzia-, potwierdzały słuszność redukcji C O dwa. Są teorie, które mówią, że cykl klimatyczny po prostu idzie raz tak, raz jest cieplej, raz jest zimniej. Też zimę mamy w tym roku zupełnie przyzwoitą, jest siedemnastego marca i zimno jak, jak piorun przecież, aż, aż mnie tutaj od skweru trzeciego maja, trzeciego maja, dobrze mówię?
Józefa Piłsudskiego Park trzeciego maja.
Park trzeciego maja, proszę.
A skwer, skwer, skwer marszałka Józefa Piłsudskiego.
Kolego Kubaszewski, musimy korepetycję jednak z Suwalszczyzny tutaj po-, ponowić. Natomiast y, chociażbyśmy naprawdę się wykrwawili, to, to cały, cały ten wysiłek jest zupełnie, zupełnie na marne. I trzecia rzecz, gaz łupkowy. Gaz łupkowy, który okazuje się, że Polska jest na gigantycznych złożach gazu łupkowego, Pomorze, Warmia, Kawałek Mazowsza, Lubelszczyzna. Możemy mieć z tego duży pieniądz, jeżeli zaczniemy to na e, przemysłową skalę eksploatować e, jako Polska. Tylko że w Europie działa bardzo silne lobby francusko-rosyjskie. Jedni i drudzy są bardzo przeciwko gazowi łupkowemu. Rosjanie, bo mają naturalny gaz, naturalny monopol na gaz ziemny z Rosji. Francuzi, bo bardzo chętnie by chcieli opchnąć swoje reaktory atomowe, więc są przeciwni każdemu, kto ma jakieś inne alternatywne źródło energii. Żeby w ogóle, i robią jedni i drudzy, żeby pod pretekstami ekologicznymi, jakie to szkodliwe, szczelinowanie hydrauliczne, takie tam tralala, tłum zawsze pożytecznych idiotów, którzy, którzy, czy ekoterrorystów, którzy tutaj blokowali <clears throat> budowę potrzebnych rozwiązań komunikacyjnych, chociażby w okolicy Augustowa, zawsze się znajdzie, nie rozumiejąc, że tak naprawdę realizują interesy francuskie, a przede wszystkim rosyjskie. I teraz słyszymy o próbie zakazania, zakazania eksploatacji gazu łupkowego na przemysłową skalę, właśnie pod pretekstami ekologicznymi. Czy Donald Tusk w czasie swojej prezydencji też postawił w centrum debaty europejskiej, że musimy postawić na gaz łupkowy, musimy uniezależniać Europę od, od Rosji, musimy część pieniędzy na innowacyjną gospodarkę czy nowe technologie skierować na nowe, lepsze technologie wydobywania przemysłowego gazu łupkowego? To jest strategiczny interes Polski. Nie, nie zrobił tego. Nie zrobił tego. Niech Państwo zwrócą uwagę. Gaz łupkowy, dopłaty bezpośrednie, kilkadziesiąt miliardów złotych do zarobienia bądź do stracenia. Pakiet klimatyczny, kilkadziesiąt miliardów złotych do wyrzucenia w błoto. Gaz łupkowy, kilkadziesiąt miliardów złotych do zyskania bądź niezyskania. W przeciągu kilku lat oczywiście. Czy coś z tych spraw, które są tak strukturalnie i strategicznie dla Polski istotne, zostało załatwione w czasie naszej prezydencji? Dokładnie nic. Żadna z tych trzech spraw nie została w ogóle podjęta przez Polskę w jakikolwiek poważny sposób. Natomiast w Chorwacji przyjęliśmy, czy tam przesądziliśmy o przyjęciu Chorwacji, tam jakieś, jakieś nieistotne <clears throat> puste frazesy o pogłębianiu rynku się znalazły. Koniec. Nie ma żadnych realnych efektów. A nam mydlono oczy jako społeczeństwu, jakie to, jakie to, jakie to ważne, że Polska ma prezydencję, że Tusk jest tam słuchany, poklepują go po ramieniu, on, en, bułkę przez bibułkę, tylko że z tego nic nie wynika. A niech Państwo zobaczą, jak wielkie mocarstwa europejskie, wielkie kraje europejskie <clears throat> załatwiają swoje interesy, kiedy sprawują prezydencję. Bo to jest wtedy, kiedy wtedy można stawiać tezy polityczne i krytykować polską władzę publiczną. Nawet jeżeli jesteśmy w opozycji, to staramy się za granicą bronić interesu polskiego. Kiedy mamy porównanie. Niemcy. Jak Niemcy sprawowały prezydencję. Co Niemcy załatwiły w czasie swojej prezydencji? Jedną rzecz załatwiły. Traktat lizboński. To była jedna, jedyna rzecz, za którą Niemcy tak od początku do końca chodzili i dopchnęli kolanem. I dopchnęli ją. Tylko że co oznacza traktat lizboński? Że odejście od Nicei i przejście do Lizbony. Tylko że w Nicei było tak. Polska dwadzieścia siedem głosów w Radzie Unii Europejskiej, Hiszpania dwadzieścia siedem głosów, Niemcy dwadzieścia dziewięć, Francja dwadzieścia dziewięć.
Prawie tyle samo. A co oznacza traktat lizboński? Double majority system, czyli system podwójnej większości. Głosy i decyzje są podejmowane wtedy, kiedy jest podwójna większość. Pierwsza większość, pięćdziesiąt pięć procent krajów zamieszkanych przez sześćdziesiąt pięć procent ludności Unii Europejskiej. Jeżeli te dwie większości występują jednocześnie, decyzja jest ważna. Nie ma prawa weta, jest podwójna większość. Tylko że kto na tym najbardziej zyskuje? No oczywiście te kraje, które są najbardziej ludne. A kto jest najbardziej ludnym krajem? No Niemcy, gdzie mieszka osiemdziesiąt cztery miliony obywateli. Polska, pamiętamy jeszcze z rocznika statystycznego trzydzieści osiem milionów sześćset dwadzieścia tysięcy, tylko że Eurostat przelicza co roku w taki sposób, że liczy realnie ludzi zamieszkałych w danym kraju w dniu trzydziestego pierwszego grudnia i okazuje się, że my według tej statystyki odejmują nam wszystkim tych, którzy wyjadą z Suwałk, z Ełku, z Białegostoku, z Augustowa do Irlandii, do Niemiec, do Anglii. Nawet tych nam odejmują, więc my tak naprawdę mamy trzydzieści pięć milionów, chyba sześćset tysięcy obywateli. Czyli z pięćdziesiąt pięćdziesiąt, dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć przeszliśmy do osiemdziesiąt cztery trzydzieści pięć. Czyli do dramatycznego pogorszenia polskiej pozycji międzynarodowej w traktacie lizbońskim, który został wprowadzony w czasie prezydencji, wywalczony w sensie politycznym, zamknięty w czasie prezydencji niemieckiej. I to Niemcy, tak się dziwnie składa, są największymi profitentami tego traktatu. Krótko mówiąc, umiejętna realizacja narodowego interesu przez kraj sprawujący prezydencję polega na takim inteligentnym wpisaniu swojego trywialnego, narodowego, w oczywisty sposób realizowanego interesu w kontekst rozwiązań ogólnoeuropejskich, tak jak traktat lizboński. Przecież traktat lizboński jest niby dla całej Europy, no ale tak się dziwnie składa, że Niemcy na nim najwięcej zarobiły i Niemcy na nim najbardziej chodziły. Po Niemczech, pół roku po Niemczech, prezydencję sprawowała Francja. Tylko że Francja też załatwiała jeden wielki biznes dla, tak naprawdę na swoje potrzeby, ten wspomniany przeze mnie pakiet klimatyczny. Owszem, był kryzys gruziński, Sarkozy gdzieś tam jeździł, ale za jedną rzeczą oni chodzili od początku do końca. Pakiet klimatyczny ten trzy razy dwadzieścia. Tylko że tak się jakoś dziwnie składa, że to właśnie Francja najwięcej zarobi na tych reaktorach atomowych, jeżeli będziemy musieli zbijać, zbijać C O dwa. I dzisiaj już Tusk mówi, no, że trzeba elektrownie atomowe budować. Pan Grab dostaje sto dziesięć tysięcy pensji w, jako prezes, jako prezes Polskiego Programu Atomowego, że na to ma iść kilkadziesiąt miliardów złotych, a już nie na gaz łupkowy. Tusk co prawda udaje, że, że i gaz łupkowy, i, i program atomowy, ale tak naprawdę nawet prezes P G N I G u mówi, że albo łupek, albo, albo atom. Nie da się, Polski nie stać na sfinansowanie dwóch takich kosztownych programów energetycznych. I jak ktoś mówi i to, i to, to oczywiście, że Tuskowi chodzi o to, żeby to był atom. A jak atom, no to Francja. A jak Francja, to, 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 to pieniądze dla Francji. I to Francja za swojej prezydencji wprowadziła, przeforsowała pakiet klimatyczny. Tak się Europie, tak się w Europie robi biznes. Polska jest tutaj Marnym tłem. Tuż przed nami prezydencję miały przecież Węgry. I proszę sobie przypomnieć, że nawet Węgry, kraj czterokrotnie od nas y, słabszy ekonomicznie, ludnościowo dziesięć milionów ludzi. Nawet Orban potrafił, chociaż przecież ma przechlapane, jak to się mówi w Europie, bo realizuje swój właśnie narodowy interes i ma dorobioną gębę, ale nawet Orban potrafił w czasie swojej prezydencji y, wprowadzić przez Radę Europejską i przez Parlament Europejski tak zwaną strategię naddunajską i wywalczyć pewne pieniądze z Europy na ileś programów inwestycji posadowionych nad Dunajem, czyli między innymi, między innymi na, na Węgrzech.